Witam wszystkich miłośników kwiatów. Chciałabym zaprezentować Państwu dość mało znaną roślinkę w naszym kraju. Jest to groszek pachnący. Roślinka piękna, pięknie pachnie, najładniej z wszystkich roślin, które posiadam. Nic tak ładnie nie pachnie jak ten groszek. On pachnie przez cały dzień. Maciejka nie umywa się do tego i wszystkie inne kwiaty, które pachną. To jest najlepsze. Pięknie wygląda, nadaje się na bukiety, jak widać. Może florystką nie jestem, ale i tak to pięknie wygląda. Jeżeli systematycznie zbieramy kwiatki na bukiety, to kwitnie do samych mrozów groszek. Jeżeli chcemy mieć dużo nasion, wtedy gdzieś tak do końca września będzie kwitł. Piękna roślinka, szybko kwitnie, ponieważ można ją posadzić jeszcze przed przymrozkami, bo ona się nie boi przymrozków. No mi się bardzo podoba, łatwa w uprawie, tylko lubi się piąć, więc trzeba dać mu taką możliwość, czyli pod płotem, albo właśnie ja sprzedaję te rośliny, czy te nasionka albo pojedynczo, czyli jako pojedynczą roślinkę, albo właśnie w mieszance kwiatów wysokich. A wtedy właśnie po słoneczniku się wspina, po jakichś takich wyższych roślinkach. Polecam, łatwa w uprawie, pięknie pachnie. Jeżeli ktoś ma na to ochotę, to można znaleźć mnie na Allegro, jestem rysmanek84. Na dole będzie pewnie link wystawiony. Albo prywatnie przez Facebooka, jak chcecie. Tylko po prostu na Allegro jest dokładna cała moja oferta. Wiadomo, co ile kosztuje i co jeszcze posiadam, bo takie roślinki szybko wyprzedają. Akurat te groszki pachnące szybko uciekają i no bo nie mogę ich zebrać kilogramami, tak? Bo ja sprzedaję nasionka tylko z mojego ogrodu, nadwyżki po prostu. Więc dodatkowo, jeżeli ktoś lubi to, co ja mówię, to i mój kanał, <laughs> przepraszam, jeżeli ktokolwiek zasubskrybuje mój kanał, przy zamówieniu roślinek, czyli nasionek, proszę mi o tym wspomnieć, czyli nick, którym jesteście zasubskrybowani, i wtedy proszę wybrać, czy chcecie kwiatek dodatkowo, czy pomidorka, czy warzywko. Czy po prostu dodatkowe nasionka dostaniecie ode mnie. Bo kto lubi mnie słuchać, dostanie coś dodatkowego. No patrzcie, no te roślinki są piękne. Zaraz pokażę, jak rosną w gruncie. Tutaj mamy kolejne kolorki. On lubi się wspinać, mówię, przy płocie. A jak nie przy płocie, to właśnie ja mam tu jest słonecznik ozdobny. To jeszcze nie do końca nie jest kwitnie aż tak dobrze. Ale właśnie o to chodzi. W tym momencie cieszy nas już ten groszek od jakiegoś miesiąca ponad. Spójrzcie, jakie ładne kolorki. A zapach, no niesamowity. A najładniejszy kolorek to jest chyba ten.
O, w słońcu może tak mocno nie widać. Ale jedno, co mnie zdenerwowało w tym roku, że prawie cały przyszedł do sąsiadki za płot i ona ma piękny groszek, a ja mam tylko część groszków. Ale zaraz Wam pokażę jak... O, tutaj są takie ładne. Ja właśnie preferuję takie intensywne kolorki. Bardzo lubię, no, pięknie pachnie, piękne bukiety z tego wychodzą. No i super, bardzo lubię. No i nie wymaga wiele naszej uwagi, tylko trzeba, żeby się po czymś pięło, bo on sam nie ustoi.